Witamy z powrotem. Dziś odkryjemy subtelne znaki, które mogą wskazywać, że kobieta często o tobie myśli. Niezależnie od tego, czy jest to zauroczenie, bliski przyjaciel czy romantyczny partner, oto pięć znaków, na które należy zwrócić uwagę, które sugerują, że ta osoba myśli o tobie częściej niż myślisz. Zaczynajmy. Kontaktuje się z tobą niespodziewanie, zakłócając bieg twojego dnia swoją nieoczekiwaną komunikacją. Akt wysłania wiadomości bez ostrzeżenia niesie ze sobą wiele możliwości, ale w swej istocie oznacza jedną prostą prawdę – byłeś w jego myślach. Niezależnie od tego, czy jest to zwyczajne powitanie, wspólne wspomnienie, czy przypadkowa myśl, którą poczuł potrzebę podzielenia się, impuls, aby wyciągnąć rękę, mówi wiele o tym, jak ważny jesteś w jego myślach. Jedną z najbardziej intrygujących dynamiki w interakcjach międzyludzkich jest niewerbalny język przyciągania. Zrozumienie sygnałów, które ktoś wysyła, może być zarówno ekscytujące, jak i niepokojące, zwłaszcza gdy próbujesz rozpoznać, czy ktoś o tobie myśli. W przypadku kobiet rozszyfrowanie ich subtelnych sygnałów może przypominać poruszanie się w labiryncie mieszanych komunikatów. Istnieją jednak pewne zachowania i gesty, które mogą zapewnić cenny wgląd w twoje myśli. Jeśli znajdziesz się w sytuacji, w której kobieta patrzy na ciebie wielokrotnie, koniecznie zwróć uwagę na częstotliwość i subtelność tych spojrzeń. Ta nagła uwaga może cię zaskoczyć, zwłaszcza jeśli osoba zadająca pytanie nie jest znana z zadawania takich pytań. W miarę rozwoju rozmowy okazuje się, że katalizatorem tych pytań jest ona. Ta pozornie nieszkodliwa wymiana zdań może mieć głębsze konsekwencje. Jeśli to ona namawia twoich znajomych, żeby o ciebie pytali, jest to mocny sygnał, że zajmujesz dużo miejsca w jej myślach. Ważne jest, aby zwracać uwagę na subtelności swoich działań. Jeśli cię wyróżnia, okazuje szczerą ciekawość twojego życia, to znak, że zajmujesz szczególne miejsce w jego myślach. Jedną z najwyraźniejszych oznak, że kobieta regularnie o tobie myśli, jest jej zdolność do zapamiętywania pozornie nieistotnych szczegółów z poprzednich rozmów. Szczegóły te mogą pojawić się niespodziewanie, łatwo włączyć się do rozmowy lub ujawnić poprzez przemyślane gesty. Podobnie ich zdolność do zapamiętywania twoich konkretnych preferencji świadczy o poziomie uwagi wykraczającym poza zwykłą uprzejmość. W normalnych okolicznościach emanuje pewnością siebie, postępując z determinacją i wdziękiem. Jednak gdy wasze ścieżki się krzyżują, następuje zmiana.
Nagle potyka się o swoje słowa, upuszcza przedmioty i wydaje się, że traci panowanie nad sobą. Prawda jest taka, że kiedy kobieta staje się bardziej niezdarna w twojej obecności, często jest to subtelna manifestacja jej myśli, uczuć, a być może pragnień. Kiedy ktoś jest głęboko zainteresowany inną osobą, nerwy mogą płatać mu figle. Sama obecność obiektu uczuć może sprawić, że twoje serce zacznie bić szybciej, a myśli będą się mieszać. Dziękuję, że zostałeś do końca. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij go polubić i subskrybować, aby oglądać przyszłe filmy.